Hej testerzy, z tej strony Emi i w dzisiejszym odcinku skompletowałam dla Was zestaw prawdziwej influencerki. Dzisiaj skupimy się nie na jednym, a na kilku gadżetach. I będą to rzeczy, które ułatwią życie nie jednej osobie, która pragnie rozpocząć swoją działalność internetową. Myślę, że jestem idealną osobą, która może wypowiadać się na ten temat, ponieważ jestem influencerką dłużej niż to słowo naprawdę istnieje, więc spokojnie możecie nazywać mnie dinozaurem internetowym. Mimo że teraz nie angażuję się aż tak bardzo w prowadzenie moich social mediów jak kiedyś, to szczerze z produktów, które dzisiaj zobaczycie, korzystam częściej niż robiłam to kiedyś. A to wszystko za sprawą tego, że jestem social media managerem jednej z firm, więc jeśli Ty również zasiadasz na takim stanowisku, to ten odcinek jest dla Ciebie. No dobrze, jakie rzeczy w takim razie przybliżają Was o jeden krok do zostania prawdziwym influencerem? Oświetlenie, statywy, dobrej jakości sprzęt nagrywający oraz łatwy program do obróbki materiałów. Tych rzeczy jest naprawdę niewiele, a dzięki nim jakość naszej pracy wzrasta o 100%. Zacznijmy od oświetlenia. Ja w moim życiu korzystałam z wielu lamp, zaczynając od softboxów. Jednak uważam, że najlepszym rodzajem lamp dla twórców internetowych są lampy pierścieniowe, czyli tak zwane ringi. Moją dzisiejszą propozycją dla Was jest lampa LED Tracer Ring o średnicy 30 cm. Jest to bardzo lekka, poręczna lampa, która daje wystarczającą ilość światła. No oczywiście jeśli korzystacie z niej w swoim pokoju, no bo im większe pomieszczenie, tym więcej światła potrzebujemy. Wewnętrzna średnica lampy ma 24 cm, a zewnętrzna 30 cm. Pierścień rozświetlający jest pokryty 160 diodami LED. Posiada regulację natężenia oświetlenia od 600 do 1300 lumenów oraz trzy tryby oświetlenia w zakresie od 2700 do 7000 kelwinów. Możemy ustawić sobie światło ciepłe, zimne lub neutralne. Ja osobiście polecam ustawić sobie tą trzecią opcję, ponieważ daje najbardziej naturalny efekt. Lampa działa na kablu USB, więc na przykład możemy sobie ją podłączyć nie tylko do kontaktu, ale na przykład do naszego laptopa. Na kablu znajduje się taki mały pilocik, który oczywiście jest naszym sterownikiem. Mamy tutaj włącznik, regulację jasności oraz zmianę trybu oświetlenia. Ostatnia bardzo istotna rzecz na temat tej lampy i to w sumie dzięki temu aspektowi wybrałam ją jako lampę idealną dla influencera. Statyw, na którym stoi, ma wbudowany taki malutki uchwyt na telefon. Jest to super opcja dla ludzi, którzy nie lubią używać dużej ilości sprzętów i dzięki temu statywowi wystarczy, że ograniczycie się tylko do tej lampy. Jest to genialna opcja dla osób nagrywających siebie przednią kamerką. Taki ring ze statywem na telefon zdecydowanie ułatwi Wam nagrywanie stories przednią kamerką, robienie sobie selfie czy nagrywanie TikToków. I myślę, że lampa pierścieniowa LED Tracer Ring o średnicy 30 cm Dostępna aktualnie na OLX, będzie bardzo dobrym wyborem. Pozostając jeszcze przy temacie oświetlenia, warto jednak wspomnieć, że zwykłe białe światło nie jest jednak czymś atrakcyjnym, więc jeśli chcielibyście wprowadzić swoje materiały na jeszcze wyższy poziom, chcielibyście dodać im barw, to warto zaopatrzyć się w pozornie niewinną taśmę LED. Uwierzcie mi, to cacko umie czynić cuda. Mam tutaj dla Was taśmę RGB LED SMD wodoodporną 5-metrową na pilot. Jest to najzwyklejsza, samoprzylepna, kolorowa taśma LED, którą możecie sobie przykleić na ściany albo po prostu korzystać jako przenośne oświetlenie. W skład zestawu wchodzi taśma LED RGB, sterownik, pilot i zasilacz. Taśma ma 5 metrów długości i 8 mm szerokości. 300 LEDów, moc 7 W, żywotność 5000 godzin oraz klasę szczelności IP44. Możecie w takim razie korzystać z niej w takich miejscach jak łazienka, bez obawy na zachlapanie czy wilgotność w powietrzu. Taśma jest sterowana za pomocą pilota. Mamy tutaj aż 24 przyciski, ale ilość wariacji kolorystycznych, które możemy sobie stworzyć, jest nie do zliczenia. Oprócz podstawowych kolorów, które widać na pilocie, można przy pomocy mieszania stworzyć własne odcienie. W moim pokoju mam zainstalowane dwie takie taśmy i dzięki temu mogę codziennie tworzyć sobie filmy w różnym oświetleniu i w innym kolorze pokoju. Kończąc temat oświetlenia, czas przejść do statywu. Lampy ze statywami są naprawdę super, ale czasami potrzebujemy czegoś bardziej solidnego. I uważam, że mimo wszystko każdy influencer powinien posiadać chociaż jeden dobry statyw. Ten model to mój ulubieniec i korzystam z niego od kilku dobrych lat, a mowa tutaj o statywie Hama Star 61. Jest to statyw do wykonywania zdjęć bez drgań, zapewniający stabilność na nierównym podłożu, docelowo jest przeznaczony do aparatów i kamer. Jednak jeśli dokupicie sobie do niego takie malutkie mocowanie do telefonu, na spokojnie możecie korzystać z niego również w postaci statywu do telefonu. W zestawie mamy jeden trójnożny statyw Star 61 oraz pokrowiec, który jest bardzo dużym udogodnieniem, gdy na przykład chcemy przemieścić się z tym statywem. Statyw ten jest wykonany z aluminium, a jego uchwyty z plastiku. Jest bardzo lekki i poręczny, ponieważ jego waga to zaledwie 1220 gramów, a jego wysokość po złożeniu to 60 cm. Zaś maksymalna wysokość po rozłożeniu statywu Hama Star 61 to 153 cm. Jak już wcześniej wspominałam, jest to statyw trójnożny. Każda z nóg ma takie trzy przedłużenia, dzięki czemu precyzyjnie możemy zmienić wysokość urządzenia. Głowica obrotowa 3D umożliwia perfekcyjne ustawienie aparatu lub kamery do wykonania zdjęć poziomych lub pionowych. Hak na dole pełni funkcję obciążenia, zapewnia lepszą przyczepność do podłoża na wietrze i na wyboistym terenie. Ja z tego statywu korzystam bardzo często, ponieważ nagrywam moje filmy na YouTube przy użyciu aparatu i często mam ochotę ustawić taki kadr, którego nie da się uzyskać bez użycia statywu. Dlatego uważam, że każdy twórca internetowy powinien posiadać chociaż jeden mały statyw i myślę, że Hama Star 61 będzie idealnym wyborem. Skoro mamy już statyw i oświetlenie, warto wspomnieć o sprzęcie, którym nagrywamy swoje materiały do social mediów. Osobiście uważam, że aktualnie wiele telefonów posiada tak dobre aparaty, że nie musimy inwestować w nic więcej. Co prawda ja, jak już wcześniej wspomniałam, jestem ze starej szkoły i wolę korzystać z mojego klasycznego aparatu vlogowego, choć muszę przyznać, że jego jakość nie jest aż tak kolosalnie lepsza od mojego telefonu. I tutaj przyznam brutalną prawdę na temat telefonów, którymi warto nagrywać na social media, ponieważ nieważne jak drogiego kupimy sobie Samsunga, Huawei'a czy Xiaomi, on i tak będzie nagrywał gorzej od iPhone'a. Jeśli chodzi o jakość zdjęć, to wiele nowych modeli telefonów już dorównało iPhone'om. Jednak różnica w jakości filmów jest dalej bardzo odczuwalna. I to najlepiej widać na TikToku. Kiedyś w ogóle nawet krążyła taka teoria, że jakość filmików na TikToku zawsze z iPhone'ów będzie po prostu najlepsza, że TikTok jest tak po prostu ustawiony. Ile jest w tym prawdy? Nie wiem. Ale muszę przyznać, że bardzo rzadko widzę, żeby jakikolwiek influencer korzystał z innego telefonu niż iPhone, więc coś musi w tym być. Na sam koniec odcinka chciałam się podzielić z Wami aplikacjami, które naprawdę warto znać jako twórca internetowy. Ja posiadam taki swój zestaw, który bardzo ułatwia mi moją pracę. Zaczynając od aplikacji do obróbki zdjęć, warto pobrać sobie Lightrooma i to takiego w darmowej wersji oraz PicsArta. Pierwsza aplikacja jest idealnym miejscem do obróbki kolorów Waszych zdjęć. Zapewniam Was, że możecie tam zdziałać cuda. PicsArt jest zaś świetny do wykonywania jakichś grafik, kolaży i innych takich. Moimi ulubionymi aplikacjami do obróbki filmów na telefonie są InShot i CapCut. Obie aplikacje są do siebie bardzo podobne, tylko powiedziałabym, że InShot jest aplikacją prostszą i ma mniej funkcji, zaś CapCut jest bardziej skomplikowany z większą ilością możliwości. Możecie podłożyć muzykę, przyciąć pliki, połączyć pliki, dodać przeróżne przejścia, zmienić format, podrasować kolory, czy nawet coś sklonować, na przykład siebie. <laughs> No ogólnie możecie zrobić tam naprawdę wszystko. Jeśli chodzi o programy do obróbki na laptopie, to przez całe życie zawsze wszystkim polecam Sony Vegas. Ja na przestrzeni lat korzystałam z wielu jego wersji i byłam bardzo z niego zadowolona. Sony Vegas to po prostu bardzo prosty program w obsłudze, który ma naprawdę wiele ciekawych funkcji. Więc jeśli rozpoczynacie swoją przygodę z montażem, to warto właśnie zacząć od tego programu. Ale wróćmy do pracy influencera w terenie. Tutaj z pomocą przychodzi nam selfie stick Huawei AF11. Monopod pozwoli Ci zrobić idealne selfie. Uchwyt w nim jest uniwersalny, dzięki czemu na pewno będzie kompatybilny z Twoim smartfonem.
Posiada przycisk do robienia zdjęć, który działa jako spust migawki, a łączyć z telefonem zapewnia kabel. I tutaj pojawia się jeden problem dla posiadaczy iPhone'ów, ponieważ iPhone nie posiada standardowego wejścia na słuchawki. Możemy sobie poradzić bez problemu za pomocą przejściówki ze złącza Lightning na gniazdo słuchawkowe. Taka przejściówka, jak widzicie, jest bardzo mała, więc możemy sobie ją zostawić na stałe w naszym urządzeniu. Oprócz tego selfie stick ma bardzo przyjemne w dotyku matowe wykończenie. Jego długość to 66 cm, a po złożeniu jest na tyle mały i poręczny, że bez problemu można go zmieścić w plecaku czy w torebce. Ale się dzisiaj nagadałam, <laughs> ale mogłabym gadać na ten temat jeszcze dłużej. Mam nadzieję, że zestaw influencera, który dla Was przygotowałam, przypadł Wam do gustu. Pamiętajcie, że wspomniane oświetlenie i statywy możecie znaleźć na OLX, a z opcją przesyłki OLX możecie wybrać sobie dostawę do paczkomatu. My widzimy się w kolejnym odcinku, a ja się już z Wami żegnam. Siemka!